Cześć, witajcie! Jak się już pewnie domyślacie po intrze, co to będzie? To jest właśnie specjal, który przygotowałem. Długo nad tym nie myślałem. Tak przyszło do głowy mi, więc proszę bardzo. To jest Minecraft Solo. Więc będziemy sobie grać tutaj na tym Minecrafcie i będziemy po prostu eksplorować różne tereny, czy coś w tym stylu. Więc w dzisiejszym odcinku myślę, tak się coś tam popierdzieliło. Tak, więc w dzisiejszym odcinku myślę znaleźć miejsce na dom, chociaż wiecie co, nie mam nic, tak? Wiadomo. Chwileczkę. Aha, okej.
Tak. Zbieranie drzew. Jak widzicie, gram na modach, prawda? <clears throat> Czy tam ułatwienie, czy nie. Dla mnie to bez różnicy jest. Wydaje mi się, na modach jest lepiej grać. Prawda? Jak widzicie, mamy mod Mo Creature. Jakiś kanion, chociaż może nie w tą stronę. Battle Tower. Tak. Chociaż może na deski. Okej. O! Oh, shit. Chyba mnie nie zaatakuje. Dzień dobry. Tak, nie chcę tutaj. Na plażę. Chociaż wiecie co? Taki domek na plaży. Dobra rzecz. Chociaż ja nie. No. Jakieś drzewo. Nie chcę tak za blisko koło tego Battle Towera mieć domu. To wiadomo. Zawsze jakieś mopki. Teraz idę w kierunku tego Battle Towera. O, już mam pierwszą wełnę. Jeszcze dwie. Zaraz, tak. Wow. Wydaje mi się, że to jest Europa. Na pustyni dom. Tak troszeczkę piasku na szkła będzie pod dostatkiem. Ale z drugiej strony tak nie za bardzo by to pasowało. O, już kolejny Battle Tower.
O, jakieś lagi mnie złapały. Chodźmy może w tamtą stronę. Myślę, że te pierwsze odcinki okażą się no, z szukania domu. Tak myślę. <clears throat> Może z czegoś by innego. O! O! A czy to jest lawa? O, lag mnie złapał. O. Czy to jest lawa? Tak, to jest lawa. Aha. Tak? To jest to? To jest to. O, widzicie? O. Idziemy w tamtą stronę. O, soul sand. Tak. Zauważyliście, że mam polską wersję. Tak, ustawiłem sobie na polski. Pasowałoby... A są drzewa. Aha, no właśnie. Jakby ktoś chciał, proszę bardzo zatrzymać sobie filmik. Proszę bardzo, możecie sobie wygenerować taką mapkę, jaką ja właśnie tutaj posiadam. Nie ma problemu, więc właśnie coś takiego by mnie interesowało. I teraz, przynajmniej blisko pustynia taka. Teraz pasowałoby taki dosyć równy teren, wiecie? Też nawet? Nawet? Nawet całkiem spoko. Gdzie? O, woda jest. Z tym do wody. Czy ja wiem, ciut za małe trochę ten teren jest. Przydałby mi się większy. W tamtą stronę nie idę. Już widzę teren bagienny. Też może chodźmy tu, w tę stronę. Przydałoby nam się jakieś jedzenie zebrać. Chociaż wiecie co? Tak. Jedzenie. Pyk, pyk. Okej. A. Dwa. To nigdy nic nie wiadomo, kiedy się skończy pierwszy. Okej. Myślę, że jakąś siekierkę można. O, jak ubogo.
Łopatę. I jak zwykle standardowo kilof. Kilof. Łopata. Workbencha zabieramy. Czy no wiecie, no. Posługuję się angielskimi nazwami, ale no sobie wezmę tę roślinę. Może jakieś jabłko spadnie z któregoś drzewa. To takie sporawe, może będzie jabłko. Nie dodawałem żadnej skrzyni bonusowej, bo to bez sensu jest. Zero jabłek. Zero. What the fuck. Jakie bagna. Tak. Pasowałaby teraz jakaś świnka. Oj, nie za bardzo dobrze. To wróży, że robi się noc. Ale o, węgiel, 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 węgiel. Sobie węgiel sobie zbiorę. Widzę już uranium. Wiecie co myślę? Że ja bym się tutaj wkopał i się na chwilę osiedlił. Bo to nic z tego nie będzie. A dobrze by było tę noc tutaj przesiedzieć. Dobrze. Od razu jakieś... O! Na szczęście mamy drzewo. Okej. Jakieś drzwi by pasowały. Okej. Żeby tu nic nie... O! Tak, mam siekierę, a łapą biorę, tak. Okej. Trochę węgla jest. Pasowałoby teraz patyków. Co by nie. Okej. No, spoko, myślę, wystarczy. A se tutaj pierdykniemy. A co? Jak już nam burżuazja. <laughs> Co by nie. Trochę se tą norę powiększymy. Myślę sobie, że na chwilę się tu osiedlimy. Co by nie. Nie, tu nie będę kopał. Bardziej w tę stronę. Myślę, że tutaj się nie przekopię. Bo jak wiecie... O, węgiel. Jak na pewno wiecie, się domyślacie, w Mo' Creatures występują wilkołaki, co zbyt dobrze nie wróży. Bo wilkołaki można tylko zabić złotem. Akurat tak, srebrem można je naprawdę zabić, a złotem właśnie w świecie minecraftowym. Więc no właśnie. Myślę, że odcinek nie będzie taki dosyć długi. A, i kolejna taka informacja, <clears throat> że ten odcinek na pewno dostaniecie 24 grudnia, o ile się nie mylę. Jestem tak mniej więcej pewny na 90%, że dostaniecie ten odcinek 24 grudnia. Dlatego informuję, że w związku ze świętami na pewno specjal, tak? Macie na info, początek. Specjal, jest to specjal. Więc na specjalu wyjątkowo ukażą się odcinki codziennie, akurat w święta, prawda? Ja sobie tam oj, no peszek. Ja sobie tam nagram wcześniej, wiecie już, mogę wam powiedzieć, że ja to nagrywam już 7 grudnia, tak dla waszej informacji, 7 grudnia to nagrywam. Więc jak wy to obejrzycie, to i was o coś zapytam, to już będzie o, wow, jaskinia, żelazo, koper, to by mi się, o, au!
Ole, trafił. Trafiłem. <laughs> No, bez jaj. No. Powiedziałbym, nie jest dobrze. <laughs> Wiecie? A, nie przyszedł. To by mi się przydało. Bo z tego, jak będę miał portal. Au! Idzie tu, idzie tu. O! O! Fu, głupio byłoby tak zginąć w pierwszym odcinku. Żelazo to ja sobie wezmę. Co jak co, ale na zbrojkę się przyda. No nie wiem, tylko nie jeszcze jeden. Będę chciał potwory, to se zapoluję. Co jak co, ale copper też. No ładnie. Się ich tam napociło. Au! Chyba będzie dead body. Nie mam żarcia. Dobra, spieprzam stąd. No. O! <laughs> Siemano. O. Zombie. Zombie. Nie mam żarcia. Głodówka. Jakby mi tu zombie wparowało, to jeszcze nie tak gorzej niż jakieś szkieleciki durne. Szkielety. Co jak co, ale pies by się przydał. Daj. A se tu pietykiem. A co? Burżuazja. Jak już to na całego.
Wow. Kuń ze swoim jeźdźcem. Gdzie mój kij? O, jest, dobra. Powiększyć to. Już szalejemy na całego. A co? O, właśnie. A ja tak nie. Chociaż wiecie, nie wiem, czy wam by tego filmiku nie wrzucić wcześniej, wiecie? Nie chcę się tak... O, właśnie. Co jak co, trochę kobla się przyda. Tak. Się przyda. Wiecie... <clears throat> Miałbym... O! Wiecie, miałbym plan taki z tego domku. Wiecie, ja już bym zaplanował sobie taką dodatkową serię. No patrz, będą mi teraz przeszkadzać. Zaplanowałbym sobie taką... Nie dadzą mi powiedzieć. Zaplanowałbym sobie taką dodatkową serię z Minecraft. Jeżeli by save się ukazał. Chodzi mi o save Huśka. Na pewno kojarzą niektórzy. Prawda, bo mi się baguje co nie... O, strzał mi zniknął. Co jakiś czas mi się baguje ta postać. I jestem Huśkiem. Skinem Skin mi się baguje i jestem Huśkiem. Wiecie, mam nadzieję, jeżeli nagram wam filmik z postacią Huśka. Yeah, oh fuck yes, fuck yes, fuck yes. Myślę, że Husiek się nie obrazi, jeżeli nagram jego postacią. Wiem, że pająki mnie atakują. Fuck yes. Pająki mnie atakują w dzień. No wiem. O, slime. Zaatakuje mnie pająk? Slime na pewno! Spieprzaj, dziadu. Slime wiem, że na pewno mnie zaatakuje. Czy chcę tego, czy nie. O, co za dziad! O, no! O. O.
Tak, pasuje zdobyć jakieś żarcie. Co jak co, najpierw sobie zaznaczymy. I dziura. Tak, może być kolor. Dziura. To będzie taka nasza dziura. Ale widzicie, pająki nie atakują w dzień. Pająki atakują w nocy. O, fuck yes, nie! Paszą won! Paszą won! No, chociaż on żarcie ma. Chodź, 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 chodź. Au! O no, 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 tylko nie dead body! Wiecie co? A, bo dobra. Pasowałoby jakąś owcę. Dał mi żarcie, chociaż dał, dobra. Może daruję mu to. Co jak co, trzeba coś zjeść. O, tak, zatrułem się, fajnie. Jep. Okej. Dzięki. Battle Tower. O, no, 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 no! O, shit. O, shit. Niektórzy z was pewnie wie... Blok złota ma. Niektórzy z was pewnie wiedzą, co to jest. Jest to golem. Jeżeli nie wiedzą, to podpowiedziałem, tak. O, no, no, no. Tak. Jest to golem, owszem. No właśnie. W tym problem. O, tak. Skrzyneczkę trzeba zrobić na bank. Dobra. Pozostawiać te rzeczy. O, tu niech se stoi. To, o, coś, to, o. To, o, kot. To, chociaż nie, dobra. To, o, to, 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 okej. Jak zginę, wiecie co? Może żeby nie było. Okej, w razie W. To sobie jeszcze zjemy. Myślę, że spróbuję podejść do tego golema. I to będzie koniec odcinka.
Okej. Jak wiecie, niektórzy może wiedzą, co to jest. Ustawiłem sobie spawn. W razie W, żeby nie chodzi, bo nie mam łóżka. Tak, z drewnianym mieczem na potężnego golema. Jestem ciekawy, czy on się będzie tutaj teraz... Cześć. Jep! Chodu! Au! Pieprzaj! Jep! Będzie się tworzył dzień. Fu! Fu, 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 fu. Wow. Dafu? Korci mnie ta wieża, tylko że... Au! Au! Dafa! Au! No pieprzo! Au! Dirtem będzie mnie rzucał jeszcze, no. O, żeż ty w... Au! Au! The fuck! Wow! Au! O! Haha, pudło, frajer, pudło. Wow! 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 Haha, frajer. Wow! Frajer. Wiecie co? Koniec odcinka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Łapki w górę lub w dół, jeżeli się podobał filmik. Była to walka z golemem. Nie trwała ona zbyt długo. Jeb, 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 zdzidy i gleba. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pewnie go zaraz jeszcze nagram. Więc do zobaczenia. No i trzymajcie się. No i pa pa.